Witam Państwa, Jan Bodakowski, ze mną Marcin Masny. Witamy w nowym programie Mediów Narodowych,
Ruska Onuca Bingo.
Znaczy nie jest to zupełnie nowy program, bo po, tak, my razem, ty z innymi.
bo często prowadzimy rozmowy nie na temat.
W sumie ja jak rozmawiam też często amerykański J J John Joseph Mearsheimer, Mearsheimer w dwa tysiące czternastym roku, pół roku po Majdanie, napisał w globalistycznym piśmie Foreign Affairs, prezentując jakby no, punkt widzenia Rosji, napisał, że, no, że już wtedy napisał, że przecież Zachód no, wprawdzie inwestuje w Ukrainę i coś tam próbuje ją jakoś związać ze sobą, no ale jednocześnie nie będzie jej bronił.
My tak,
Wtedy było jasne, że Zachód nie będzie bronił, no i teraz też nie był gotów do obrony i nie jest gotów do obrony, no i zresztą prawdę mówiąc pewnie w sumie dobrze. Nie jestem oczywiście teraz, nie spodoba to się pewnie niektórym widzom, a może niektórym cenzorom, ale to dobrze, że Zachód nie reaguje, no bo Putin po prostu jest przerażony. Rosja, generalnie establishment rosyjski jest przerażony tym, że na Ukrainie są lub mogą być, no może być szpica, no, w pewnym sensie agresywna szpica niewątpliwie wojsk natowskich, jakieś rakiety pięćset kilometrów od Moskwy, koło Czernichowa. No wiemy już i to wiemy, to nie, nie jest przecież fake, wiemy, że są jakieś laboratoria z patogenami, które nie mogą się roz, rozlać, wydostać z tych laboratoriów. Są to amerykańskie laboratoria, są na ich temat zupełnie oficjalne informacje w amerykańskich mediach, ale także w amerykańskich instytucjach rządowych można znaleźć informacje na temat tych laboratoriów. Z tą różnicą, że Ameryka ma większe szanse się odbić i w nowym kształcie powrócić do roli czołowej na świecie, natomiast oczywiście nie, nie z tymi masońsko-ezoteryczno, jakimiś satanistycznymi <laughs> elitami pod wodzą Davida Rockefellera juniora I Rosja nie jest w stanie już budować żadnego imperium, tak?
ale, ale czy, czy to,
I nie próbuje budować imperium. Nie było żadnych aktów, żadnych aktów imperialnych w działaniu Rosji od, od czasów sowieckich. Nie było. To, co się nazywa imperializmem, to są albo akty obrony, no w końcu to nie Ameryka jest otoczona rosyjskimi bazami, tylko Rosja jest otoczona bazami amerykańskimi. Oni są naprawdę przerażeni. A na, na, ale na razie irracjonalizm widać po stronie zachodniej raczej.
ale,
Znaczy zdegenerowane elity Zachodu, wyraźnie zdegenerowane. I znowu na, na moim kanale Masny Kryzys Show już przygotowałem miniaturę pod tytułem Degeneraci z wizerunkami paru bardziej lub mniej znanych postaci Zachodu temu. No, w zasadzie takiego irracjonalizmu nie widać. To znaczy jest to, różne rzeczy można powiedzieć o Putinie. Nie jest to na pewno człowiek ani dobry, ani moralny, natomiast na pewno nie jest irracjonalny. On po prostu, zresztą zrobił dla Rosji parę, parę znaczy z roku dwa tysiące piątego o tym, jak to, jakie mamy świadectwa, źródła na, na temat tego planu, że rozbioru, mówię dokładnie, rozbioru Rosji, zachodniego planu, dokładnie mówiąc prawdopodobnie masońskiego planu rozbioru Rosji, Właściwie, można powiedzieć, pewnie jego elementem była także słynna wyprawa no, Leninów i Trockich do Petersburga, tak?
Tak.
I tam dalej wysyła je. Natomiast Ukraina no, przestała z tego korzystać, bo została przejęta przez Amerykanów, ale Amerykanie przejęli Ukrainę, pobudowali tam laboratoria, zrobili tam różne, umieścili tam różne biznesy. Amerykanie, no nie tylko Amerykanie oczywiście, Izraelici, z Izraela, Żydzi, pobudowali tam. Takiego czegoś nie ma też na świecie. No, po prostu ludziom bogactwo gwałtowne uderza do głowy i wariują. W związku z tym, ale wracając, to, to nie jest prawda, że Ameryka nie, nie, Ameryka finansowała kraje, na których im jej zależało. Teraz przestała finansować, zresztą ma, ma własne kłopoty, jak wiemy. Ameryka jest w stanie wewnętrznie, jest bardzo słaba w tej chwili, także ekonomicznie. Ameryka jest byłym, nie tylko byłym hegemonem światowym, ale także jest byłym mocarstwem, które zresztą nigdy nie zapewniało, jak wiemy, samym Amerykanom zbyt dobrego bytu. Zapewniało pewną, do, do pewnego okresu pewną wolność gospodarowania, szansę, prawda? Tym się Ameryka szczyci. I to, to była prawda, tak było. Teraz już tak nie jest. W Ameryce szanse. Mateusz Piskorski, podobnie jak paru innych naszych wspólnych pewnie znajomych, robi propagandę rosyjską, to nie jest żadną tajemnicą. I nie ma w tym, nawiasem mówiąc, nic złego, bo jedni robią rosyjską, inni robią chińską, chociaż ona, o niej, o niej jest mniej i wywiad chiński jest niewidoczny, a inni robią amerykańską, no co?
Choć ostatnio we, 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 we Frondzie jakaś taka książka, też opisałem, jest.